Jeśli szukasz naturalnego sposobu, aby poprawić pracę swojego serca, obniżyć ciśnienie, zadziałać przeciwmiażdżycowo, to dzisiejszy owoc, którego zaraz Ci pokażę, jest właśnie idealny do tego. Mimo że mamy październik, to jeszcze te cudowne owoce można pozbierać. No i myślę, że nadciśnienie, problemy z sercem to bardzo częsty dzisiaj problem, a to dlatego, że no, większość z nas żyje w permanentnym stresie i to oczywiście rzutuje też na to, że pojawia się nadciśnienie. Jeśli pojawiają się problemy z nadciśnieniem, to nie tylko kwestia stresu, bo wiemy też, że na właściwą kondycję naszego serca, naszych naczyń ma też znaczenie odpowiednie żywienie. I tutaj kwasy omega trzy są istotne, ale też takie minerały jak potas, magnez czy wapń. I właśnie owoce, które Ci zaraz pokażę, mają właśnie te minerały, ale nie tylko. Dzisiaj idziemy na poszukiwania owoców głogu. Jeszcze jest czas, jeszcze nie jest za późno, ale oczywiście nie ma też już dłużej co czekać, bo to już tak naprawdę ostatnie momenty. Były już parę razy przymrozki, a wiemy, że już też jest coraz zimniej, więc może być też coraz trudniej z pozyskaniem tych owoców. Owoce głogu to, jak zaraz Ci też pokażę, bardzo piękne owoce, kuliste, czerwone, które często mijasz na spacerze, bo pojawiają się na skraju lasu, pojawiają się gdzieś na polance, a może nawet i w Twoim ogrodzie dziko się pojawiły. Dlaczego te owoce są takie cenne? Dlatego, że to, co mówiłam, zawierają minerały, potas, magnez, wapń, fosfor, ale też witaminę C, witaminy z grupy B, no i co ważne, zawierają procyjanidyny. Właśnie te substancje, które są odpowiedzialne za działanie ochronne na nasze serduszko, ale też na nasze naczynia. Działają rozszerzająco, przeciwmiażdżycowo. Są tutaj też flawonoidy, pektyny, antocyjany, czyli znowu substancje, które działają ochronnie na serce i naczynia krwionośne. I po te owoce warto sięgać wtedy, gdy oczywiście mamy problemy ze sercem, jest to serce osłabione, jest nadciśnienie, jest miażdżyca, ale też otyłość, problemy z gospodarką cukrową, no i też problemy z krążeniem, czy to ogólnym krążeniem wieńcowym, czy też krążeniem w obrębie głowy. Także jest też dla pacjentów po udarach, dla pacjentów, którzy mają problemy ogólnie z pracą mózgu, także powinni sięgać po owoce, po wyciągi z owoców głogu. Ale teraz chodźmy w końcu na te krzaki głogu, żeby Wam je pokazać z bliska, przedstawić. No i omówimy, co cennego można z nich zrobić, przygotować, bo o to też przede wszystkim nam tutaj chodzi. I tam, wiem, że tam są te krzaki, także pójdziemy.
Głóg to nie tylko owoce, ale też przecież kojarzymy kwiaty z liśćmi, które zbieramy w maju. Warto korzystać tutaj, łączyć i kwiaty, i owoce do takiego wzmocnionego działania na nasze serce. Wtedy jest też najlepszy efekt. I co ciekawe, owoce głogu będą wzmacniały działanie ziół czy ogólnie substancji, które zawierają kofeinę i warto je wtedy łączyć, ale też oczywiście będą wzmacniały działanie roślin, które ogólnie pozytywnie wpływają na pracę serca i mogą też wzmocnić działanie uspokajające niektórych roślin, jak na przykład chmiel czy sama lupulina. To właśnie stosując nalewkę z głogu, z chmielu czy z lupuliny będziemy mieć mocniejszy efekt nasenny i uspokajający. Pierwszy przed nami krzew, który ma właśnie te owoce. Co jest takie mało przyjemne w tym wszystkim, widzimy, że tutaj są kolce. I to jest oczywiście taka mała, przyjemna sprawa. Tutaj takie pojedyncze owoce głogu, jak widzimy, przypominają takie jabłuszka czerwone i w środku często jest pestka, albo jedna, albo dwie, w zależności jaki gatunek głogu nam się przytrafił. Mamy kolejny krzak i ten jest bardziej bogaty i widzimy już, że już są bardzo dojrzałe. Po czym to widzimy? Bo już są takie bordowawe te owoce i można je na świeżo zjadać. Są dość smaczne, znaczy dla mnie są smaczne, bo już tak naprawdę się trochę przemroziły, stąd też więcej takiej słodyczy, bo normalnie są one takie mączne. Możemy suszyć w temperaturze pięćdziesięciu stopni w piekarniku, ale też możemy je suszyć rozłożone po prostu w sposób naturalny. Ważne, by nie były mokre, żeby były rozłożone równomiernie. To jest takie ważne, żeby też na to tutaj zwracać uwagę. Dla mnie to są takie naturalne cukierki w przyrodzie, które można sobie zjeść. Nie wiem, czy wiecie, ale te pestki, które tutaj mamy, możemy je sobie uprażyć i stosować jako kawę. Można je oczywiście łączyć dodatkowo z ziołami zasobnymi, czy samą kawą, czy z innymi też surowcami, które dają nam kawę. To będzie takie nawet mocniejsze działanie. To, co mówiłam, kofeina będzie tutaj działała silnie, gdy połączymy je właśnie z wyciągami z głogu, czy ogólnie z owocem głogu. Z tych osłonek tutaj, które mamy, z tego miąższu można sobie oczywiście posuszyć też sam miąższ i mieć jako taki <laughs> zamiennik takiej naturalnej mąki, takiej powiedzmy, gdyby przyszedł kryzys i nie byłoby co jeść, to pamiętajmy, że te owoce głogu mogą nas uratować, bo to, co mówiłam, zawierają witaminy, minerały, zawierają też skrobie, więc będą też syciły, zawierają też różne cukry i to jest właśnie roślina, która może nam się przydać w trudnych czasach. Gdy nie będzie co jeść, to te owoce głogu naprawdę mogą być dla nas pożywne.
Zawierają też oczywiście niektóre aminokwasy, także to nie jest tak, że zawierają tylko skrobie, no i też tłuszcze. Owoce te zawierają także kwasy. Kwas kawowy, taka substancja, która działa ochronnie na wątrobę, ale też na nerki, więc to nie tylko tak, że owoc głogu będzie działał korzystnie na serce, również na nasze nerki, może dobrze wpływać na wątrobę. Ja uważam, że każdy powinien, kto ma tą możliwość, stosować, sięgać po te owoce. Tu kolejny krzew. Właśnie chcę Wam pokazać jeszcze z innego, inne stanowiska tych pięknych krzewów. Także chodźcie, bo jak widzicie, bardzo ładnie tu jest, tak dość dziko. Tak fajnie, tak przyjemnie. No oczywiście jak się ściemnia, no to, to może być już trochę tak może mało przyjemnie, ale póki jest jasno, to jest tutaj dość fajnie. Mm, tutaj jakie fajne. Mm, i tutaj, po... Je, ten, ten jest ładny, zobaczcie. Zobaczcie, ile owoców. Tutaj tak naprawdę by trzeba było drabinę wziąć, żeby, żeby je obzbierać. Muszę po prostu sobie jeden dzień zaplanować i pozbierać, no bo wiadomo, teraz już jest dość trochę późno i zaraz będzie ciemno, a ja chciałam po prostu taki materiał przygotować, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają, dlaczego są takie cenne. O, tu kolejny, tu kolejny krzew. Wow. Mm. Kolejny głóg. I pff, co się okazało? Musimy o jednym pamiętać, że głównie wyciągi alkoholowe działają tak korzystnie na serce, więc powinniśmy tak naprawdę robić nalewki z głogu, jak chcemy mieć taki efekt terapeutyczny pewny. Co się jeszcze okazało? Okazuje się, że wyciągi alkoholowe z owoców głogu działają też przeciwbakteryjnie na gronkowce, na niektóre paciorkowce, na shigelle, ale też przeciwgrzybiczo. I to też można wykorzystać wtedy, gdy wiemy, że jest po prostu infekcja taka bakteryjna czy grzybicza, to można by było sięgać właśnie po wyciągi z tych owoców.
I <laughs> jeśli chcemy zadziałać korzystnie na serce, to pamiętajmy, że warto też robić wyciągi z kwiatów głogu, bo to też jest bardzo cenny surowiec. I tak naprawdę łączyć sobie je, kwiaty z owocami w formie wyciągów alkoholowych z dodatkiem intraktu z czosnku, to może być czosnek zwykły, czy też czosnek niedźwiedzi, wyciągi z jemioły, wtedy to jest takie mocniejsze, korzystne działanie. Też wyciąg z serdecznika może być tutaj pomocny, żeby obniżyć to ciśnienie, żeby wzmocnić to serce. O, proszę zobaczyć, jaka tutaj ładna jest górka. Uh, oj, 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 ale kolce tutaj są. O, tutaj też jeszcze dzika róża jest. I tutaj mamy piękny widok na tą całą okolicę. Bardzo ładnie tutaj jest. To taki dodatkowy <laughs> efekt, który chciałam Wam pokazać, jak to ślicznie tutaj wszystko wygląda dookoła nas. Bardzo ładny teren. Pełno skarbów tutaj jest, ptaków. Gdzie się nie spojrzy, to jakiś ptaszek wyskakuje, a to dlatego, że te owoce tutaj są i mają naturalny pokarm. Tutaj mamy owoce znowu dzikiej róży. Przypominam, że o dzikiej róży też był materiał. Kto nie widział, zachęcam, aby się z nim zapoznał. Jeszcze możemy zbierać, jeszcze jest czas, póki możemy. No jak widzimy, czy to głóg, czy owoce dzikiej róży. Minus jest taki, że są te kolce. No i tutaj trzeba jednak trochę uważać, jak się zbiera. Najlepiej oczywiście w rękawicach. Także idziemy z powrotem do naszego głogu. Trzeba tutaj <laughs> uważać, bo oj, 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 bo naprawdę jakby się tutaj nie miało odpowiedniego obuwia, to ma się nogę wykręconą, to pewne. O, tutaj kolejny fajny krzew. I teraz tak, można robić herbaty jak najbardziej, kompociki z tego głogu, ale uważam, że warto by było zrobić tą nalewkę. I taką nalewkę to może być proporcja jeden do pięciu, jeden do dziesięciu na sześćdziesięcioprocentowym alkoholu. To oczywiście po miesiącu czasu, po łyżce, po odrobinie wody, trzy razy dziennie przyjmujemy. I co jest ważne, jeśli chcemy, żeby był efekt tutaj na serce, no to trzeba to przynajmniej dwa miesiące stosować te wyciągi, żeby były w ogóle jakieś rezultaty, żeby obniżyć ciśnienie, żeby wzmocnić to serce. Ale nie zapominajmy też, że z niektórymi lekami trzeba być ostrożnym. Nie zawsze jest to korzystne, żeby je razem łączyć tutaj z preparatami z głogu. Także na to też zwracamy tutaj uwagę zawsze. I faktycznie to <laughs> przypomina takie malutkie jabłuszka. Mi się to kojarzy z takimi jabłuszkami, takie, takie miniaturki jabłuszek, które są bardzo cenne i kiedyś właśnie ludzie sobie robili mąkę z tej czerwonej części. Ja uważam, że warto go suszyć po prostu w całości z pestką, nie bawić się. Można też marmoladę z niego robić, przeciery, ale tutaj te pestki trzeba niestety przez to sitko przecierać, co jest dość pracochłonne, także to jest taka zabawa trochę. Mi osobiście bardzo, ale to bardzo smakuje ten owoc głogu i nie mogę, nie mogę się powstrzymać po prostu, żeby go jeść, bo tak smakuje. Naprawdę nie jest to jakaś duża słodycz, ale mimo wszystko jest dość smaczny. Mamy tutaj krainę płynącą nie mlekiem i miodem, ale <laughs> głogiem i dziką różą. I tutaj znowu kolejny jest osobnik przed nami. Jak mogliście zauważyć, to część z tych owoców jest mniejsza, a część większa. A to za sprawą tego, że tutaj różne gatunki tego głogu mogą być. Jaki jest niekiedy minus, że owady mogą być po prostu w środku, więc takie trochę mało może przyjemne. Warto ten głóg łączyć w takich kuracjach wzmacniających. Ja to zawsze mówię, że dzikie owoce to jest tak naprawdę najlepsze źródło witamin, minerałów, takich naturalnych substancji, polifenoli, substancji przeciwutleniających, które mogą nam poprawić zdrowie po jakichś poważnych chorobach, po operacjach, wycieńczone organizmy, po nowotworach. I podobnie jest tutaj też z owocem głogu. Warto go łączyć z dziką różą, z jarzębiną, owocami kaliny, oczywiście odpowiednio przygotowanymi. To jest wtedy takie najlepsze. I co jest ważne, myślę, z tym głogiem? Wiele osób się obawia, że jeśli będzie stosować owoce głogu, to będą mieć niskie ciśnienie, a już są niskociśnieniowcami. Okazuje się, że to tak nie działa. Okazuje się, że działa regulująco na nasze ciśnienie. To nie tak jak aronia, bo wiemy, że owoc aronii jest specyficzny, że faktycznie jeśli ktoś ma niskie ciśnienie i napije się takiej aroniówki, to może <laughs> faktycznie poczuć się jeszcze bardziej słabo niż wcześniej. Ale tutaj z tym głogiem nie ma tego problemu, także bez obaw, nawet jeśli masz niskie ciśnienie, możesz stosować owoce głogu. One działają tak naprawdę regulująco na kwestie ciśnieniowe. Tutaj można się poczuć jak w prawdziwej dżungli, bo jak widzimy, bardzo wysokie mamy tutaj krzaki, wszystko jest tak porośnięte i widać, że tutaj po prostu nie ma tej działalności człowieka. Jest to takie bardzo przyjemne miejsce. Tutaj faktycznie można no, załadować sobie baterię, jak to się mówi, jeśli ktoś jest zmęczony, ma, jest po ciężkim tygodniu, czy po prostu chce odpocząć. To jest naprawdę idealne miejsce. Na pewno każdy z Was ma takie swoje miejsca, gdzie może odpocząć i jest to ważne w dzisiejszych czasach, gdzie jesteśmy ciągle w takim pędzie, cały czas coś się dzieje, mamy ciągle jakieś napięcia, ważne sprawy. Nie zapominajmy o tym, żeby też poodpoczywać, żeby znaleźć ten czas, przynajmniej w tą sobotę, w tą niedzielę, na to, by odpocząć i najlepiej odpocząć na łonie przyrody, bo to jest najbardziej relaksujące. Żadna telewizja, żadne jakieś tam programy nie dają nam tyle, ile kontakt z przyrodą. Pamiętajmy o tym. Wiele osób mówi, a oni odpoczywają oglądając telewizję, ale to nie jest odpoczynek, bo często jest tam znów przesycenie treśćmi, które no nie, nie do końca zawsze korzystnie na nas wpływają. A w przyrodzie można się wyciszyć, odpocząć. Nie musimy się z jakimiś kolejnymi informacjami zmierzać, analizować. Jest to taki czas, uważam, gdzie można dojść do siebie, do tej równowagi wewnętrznej i tego nam dzisiaj, wydaje mi się, najbardziej brakuje w tych czasach, gdzie jesteśmy strasznie zabiegani, gdzie cały czas musimy coś robić na już, nie ma tego czasu na to, żeby odpocząć, na spokojnie po prostu usiąść i, i po prostu pobyć ze samym sobą, cieszyć się daną chwilą. Mam wrażenie, że dzisiaj jest to wręcz niemożliwe. A tu proszę zobaczyć, jaki piękny krzew, przymiotno. Myślę, że też o nim można by było zrobić osobny materiał. Bardzo ładne kwiatki, które jeszcze teraz zakwitają. Jak czas pozwoli, to myślę, że jeszcze jedno ładne nagranie możemy o nich zrobić. I to jest też już ostatni moment tak naprawdę, bo to, co ja mówię, jesień to już jest czas, gdy roślina idzie tak naprawdę spać, już powoli pewnych substancji nam nie wydziela. Przechodzi w sen zimowy, można powiedzieć, i wtedy tych substancji już tyle cennych dla nas nie ma, więc najlepszy okres to jest początek wiosny, lato, jak jest faktycznie tego słońca dużo. Teraz, gdy już tego słońca jest coraz mniej, no to też wiele substancji nie ma w tych roślinach i warto o tym pamiętać, że jesień to już jest taki czas powoli zamierania tych roślin. One też, podobnie jak my, szykują się do odpoczynku, do snu. Niewiele na razie pozbierałam tych owoców głogu. Muszę jeszcze trochę tutaj czasu poświęcić. Um, ale co jeszcze można zrobić fajnego z tych cudnych skarbów? To na przykład miodzik, że takie suszone właśnie zmielone owoce łączymy z miodem. Jeszcze raz tyle dajemy tego miodu. Warto też troszkę spryskać spirytusem. To będzie też taki fajny efekt wzmacniający na serce. Można oczywiście też inne jeszcze dzikie owoce, które udało nam się wcześniej pozbierać, dodać do takiego czegoś, jako taki powiedzmy syropek wzmacniający organizm. Ale podobnie jak dzika róża, tak i tutaj można zrobić wino z głogu. I przypuszczam, że niektórzy z Was, którzy są takimi koneserami win, ogólnie <laughs> takich alkoholi domowych, to pewnie już próbowali, przymierzali się do tego. Ja, no niestety jeszcze nie miałam tej sposobności, ale może ktoś z Was tutaj też się podzieli swoim jakimś doświadczeniem, jak chodzi o takie wyroby. Jak chcemy robić herbatkę, to warto też, uważam, wcześniej trochę spryskać jednak tym spirytusem, bo tak jak mówiłam, te substancje są głównie rozpuszczalne w alkoholach, te, które tak korzystnie wpływają na pracę serca. I podobnie z kwiatami głogu, tak i tutaj. Warto o tym tutaj pamiętać, że tak dobrze by było robić. Jeszcze wracając do serca, bo tak dzisiaj zaczęliśmy, bo głóg to pierwsze skojarzenie, myślę, że każdemu z Was kojarzy się po prostu z sercem. Co robić, żeby to serduszko tańczyło w takcie czacza?
No, musimy go odpowiednio zaopatrzyć w odpowiednie składniki. Na początku mówiłam Wam właśnie o magnezie, o potasie, o wapniu, że to są ważne elektrolity, które regulują pracę tego serca, ale też koenzym Q dziesięć, bardzo ważna substancja, której szczególnie jeśli ktoś już ma jakieś problemy, no nie powinien o niej zapominać. Kwasy omega trzy, które działają przeciwzapalnie i też ochronnie na naczynia. Odpowiednie tłuszcze, na przykład awokado, oliwa z oliwek, która bardzo działa też ochronnie na nasze naczynia, powinny też się pojawiać. No i tutaj <laughs> jesteśmy w takim gąszczu znów. Robimy sobie taką małą wycieczkę. Lubię się tak trochę przechadzać. Jest to taka mała przygoda w terenie. Patrzcie, czy pamiętacie tego bohatera, który ostatnio był? Szyprzyniec. Udało mi się szyprzyniec jeszcze jeden znaleźć. Kto nie wie, co to jest, zachęcam obejrzeć nagranie o dzikiej róży, bo tam mówiłam, co takiego to jest. Także nie będę go tutaj <laughs> teraz rozrywać, bo szkoda, ale piękny też, ciekawe zjawisko w przyrodzie, które możemy spotkać właśnie na krzakach dzikiej róży. Tutaj jeszcze mamy dziką różę, trochę sobie jej nazbieram, bo jak wcześniej wspominałam i też był nagranie, materiał na ten temat, bardzo cenny owoc, który może nam pomóc naprawdę w wielu poważnych schorzeniach. To są takie darmowe skarby natury, które mamy tak naprawdę w zasięgu ręki, ale wiele z nas nawet nie zdaje sobie sprawy, że takie moce mogą być w tych cennych roślinach. Z tą dziką różą to jest zawsze taka sprawa, że no niestety może pokłuć, więc trzeba być ostrożnym tutaj. Odnośnie jeszcze ciśnienia, jeśli ktoś z Was ma taki problem, miałam kiedyś też live na ten temat. Zachęcam, aby się zapoznać z tym materiałem, dlatego że mówiłam o przyczynach, jakie mogą być oczywiście konsekwencje, no bo oczywiście zawsze są konsekwencje czegoś, co jest no nie takie, jak powinno być. No i też rozwiązania, rozwiązania, diagnostykę, którą warto zrobić, żeby dojść do przyczyny tego stanu rzeczy, które nas spotkał. Najczęściej są to oczywiście czynniki emocjonalne, ale czasem miażdżyca może być też powodem, więc dobrze by było tutaj zadziałać, dlatego że nadciśnienie bardzo wysokie wiemy, że uszkadza naczynia krwionośne, samo w sobie też może przyczynić się do rozwoju miażdżycy, ale co jest ważne, za każdym razem, gdy są skoki ciśnienia, niestety naczynia są uszkadzane i może to się przyczynić do udaru czy do zawału serca, co oczywiście no, może się zakończyć dla nas śmiercią. Więc myślę, że jeśli macie taki problem, nie powinniście tego bagatelizować, tylko coś robić.
Jeśli nie drogą taką typowo farmakologiczną, no to mamy rozwiązania w przyrodzie i tam właśnie w tym live'ie mówię o tym, co można zastosować. Także zachęcam do tego, aby się z tym zapoznać. Tutaj kolejny krzak dzikiej róży. No jest jej tutaj, tak jak mówiłam, kraina pełna głogu i dzikiej róży. A to dlatego, że mamy tutaj tereny zasobne w wapień, a te właśnie rośliny uwielbiają właśnie miejsca, gdzie jest wapń w glebie. To jest jakby taki też wskaźnik tego. Roślina, można powiedzieć, trochę taka wskaźnikowa. Powoli trzeba zmykać do domu, robi się ciemno, słoneczko zachodzi, ale co jest najpiękniejsze, ta paleta barw, którą mamy wokół siebie. No i tutaj też jest bardzo wiele sosny. Sosna to pierwsze, co mi się kojarzy, to oczywiście układ oddechowy i bardzo korzystne działanie na układ odpornościowy. Gdy mamy infekcję, początki grypy, warto sobie przygotowywać herbatkę właśnie z jej zielonych pędów. Wcześniej spryskać spirytusem, później trochę gotować. Tego jest tutaj bardzo dużo. To jest taki teren, gdzie można powiedzieć są typowe rośliny, które korzystnie wpływają na naszą odporność. Trochę sobie poobcinamy na herbatkę, bo to idealna herbatka teraz już na takie zimne wieczory. U nas już jest coraz zimniej, nie wiem jak u Was, to już są tak naprawdę ostatnie dni, jak chodzi o, no, o słoneczne dni. Dlatego trzeba z tego korzystać, póki można. I uwielbiam aromat sosny. Nie wiem jak wy, czy też smakuje wam ta herbatka, jest bardzo smaczna. No i ona też jest zasobna w witaminę C, co jest szczególnie ważne w czasie, w takim okresie zimowym, gdzie brakuje nam świeżych warzyw, owoców, które by były zasobne w witaminę C, to właśnie sosna, świerk, to są takie surowce, które mogą nam dostarczyć tej witaminy dodatkowo. Dzisiejszym bohaterem były owoce głogu, które bardzo korzystnie wpływają na pracę serca, działają przeciwmiażdżycowo, obniżają ciśnienie krwi, ale wysokie ciśnienie, albo prawdę mówiąc regulują ciśnienie krwi tak naprawdę. Są bardzo cennym surowcem fitoterapii, działają też ochronnie na wątrobę, na nerki i warto też sięgać po nie, gdy mamy cukrzycę czy otyłość. Bardzo cenne skarby. Zachęcam do tego, aby pozbierać póki jeszcze można, bo to są już tak naprawdę ostatnie chwile. Za niedługo listopad, zimno, pewnie bardzo deszczowo, więc jeśli teraz nie skorzystamy, to może ich po prostu już nie być. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają, którzy stawiają mi kawę. Jest to dla mnie motywujące i budujące. Pozwala mi tworzyć treści, dzięki którym wasze zdrowie jest coraz to lepsze.
I tutaj głóg razem ze mną cieszy się, że mógł być bohaterem dzisiejszego odcinka. Bardzo cenny surowiec fitoterapii. Sięgajmy, póki możemy. I dziękujemy jeszcze raz za to, że jesteście z nami. Pa, pa! Do następnych spotkań. Przypominam jeszcze o live'ach, które staram się przynajmniej raz w tygodniu przygotowywać na tematy zdrowotne. O tym, jaki temat jest, tak naprawdę decydujecie wy, dlatego że przygotowuję wcześniej ankietę i na podstawie tego, który temat, że tak powiem, przeważa, cieszy się największym zainteresowaniem, wtedy się pojawia. Ten czas tych live'ów to jest taki czas, gdzie możecie zadawać pytania. Tam zawsze staram się poświęcać Wam więcej czasu. Stąd jeśli macie jakieś pytania, coś Was nurtuje, trapi, to jest czas, gdzie można te pytania zadawać i uzyskiwać odpowiedzi. Zapraszam serdecznie. Zachęcam do oglądania moich wcześniejszych materiałów, które znajdziecie tutaj i tutaj. Owocnego oglądania.